Hej, witajcie w trzecim odcinku z G T A trzy. W dzisiejszym odcinku będziemy... I tutaj b-, trochę możecie zauważyć, że grafika się zmieniła i w ogóle, ale to dlatego, bo, bo za, w jakiś, w jeden sposób za-, zupgrade'owałem grę z wersji P C na wersję Xboxową. I wersja Xboxowa jest lepsza i tak będzie do końca. E, okej. Kontynuujemy misję Gotorelliego, więc zobaczmy jakąś misję. Ach, cóż to był za bal.
A policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get 'em to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Okej. Musimy dziewczyny dać, e, Luigiego na balu pol-, do balu pol-, na bal policjanta.
You a giraffe overnight. Pets Overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Więc mamy to teraz pierwszą dziewczynę. O, zapomniałem radia wyłączyć. Tutaj mamy naszą pierwszą, e, dziewczynę, Gotorelliego, i musimy je zawieźć do tej różowej kropki. E, wersja Xboxowa to w ogóle różni się graficznie, co możecie zauważyć, oraz tym, że po prostu jest lepsza. Dobra, będziemy jej dawać je po jednej sztuce. Nie wiem po co. To jest pierwsza, znaczy druga. I jeżeli więcej tych dziewczyn damy, no to dostaniemy większą wypłatę Luigiego, bo jedna dziewczyna to tysiąc, y, dolarów. Ale, y, ale po prostu ta misja, nie wiem czemu mi się wydaje trudna, ale jakoś nie jest trudna. Dobra, trzeba zawieźć te wszystkie dziewczyny i okej. Okay. Przepraszam, że była taka długa przerwa, ale nie miałem po prostu czasu takiego, bo nie miałem warunków do, do po prostu do robienia filmów. Ale spróbuję nadrobić tę serię.
Gdybym wziął do tej misji autobus, co jest bardzo rzadkie, spotkanie autobusu, no to mógłbym może tą misję szybciej zrobić, ale tylko to ja nie wiem, bo autobusu nie mam. No dobra. Nie wiem, po co ona otwierała drzwi, skoro były otwarte. No cóż, tak było w dwa tysiące pierwszym roku. Dobra, za, za dwadzieścia pięć sekund ta misja się skończy. Ale no dobra. Mm. Tej dziewczyny już nie będziemy wieść, ale to chyba jest ostatnia misja od Luigiego.
A nie! Każda dziewczyna jest po pięćset, dobra. Przepraszam, że was w błąd wprowadziłem. I teraz idziemy robić misję u Martiego. Marty to będzie taka tajemnicza dość osoba, bo ja miałem tylko przez telefon, że będzie dzwoniła, ale to pewnie, ale pewnie ją kiedyś zobaczymy na oczy.
You making it, pimp. Get lost!
Dobra, dlatego wejdziemy do...
You take my car!
Ale tylko po... A, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy takiej ważnej zrobić. O, żeby mi nie zdemotyzowali gry. Dobra. Demonetyz-, nie, demonetyzowali wi-, filmu, ale okej. Eee, Marty jest blisko nasz, jest blisko Joeya, czyli naszego jednego z pracodawców.
Freaking yucky. Damn foreigner!
O, cwaniak.
The name's Chonks, Marty Chonks. I run the bitchin' dog food factory around the corner. I got money troubles, but hey, who doesn't, right? I'm meeting my bank manager later. He's a crooked bastard that keeps bumping up the loan repayment so he can cut a slice. Take my car, pick him up, and bring him back here. I got a little surprise for that blood-sucking leech.
Okej, to musimy pojechać wozem Martiego do takiego jednego z kolegów tego Martiego i dziwne jest to, że, że po prostu zawieziemy go do delikatesów pod psem. A, a delikatesy pod psem po angielsku nazywa się Bitchin' Dog Food, czyli karma z prostytutek. Albo, albo jak to woli, karma z dziwek, ale nie chcę przeklinać. No dobra. Musimy pojechać po, po, do, po niego, bo po prostu, po prostu tak nam kazał ten Marty. I
Oh, Mister Chunk sent you, did he? Let's go and pay the fellow a visit.
no właśnie. On jest moim kolegą. Albo przyjacielem. Dobra. E, jakby co, to jeszcze zrobimy jedną misję tego Martiego, e, Chonksa, ale to będzie... Ale po, po tej misji będziemy kończyć. No dobra. Zobaczymy, co się stanie.
Get your hands off me arm!
Okej. Eee, otóż ten jego kolega został, jednym słowem, zabity. No szkoda.
Gunman.
Będziemy musieli dać kondolencje mu, znaczy jego rodzinie. Bo że on nie ma rodziny. Okej. Więc musimy tylko do zgniatarki pojechać w Harwood. I cóż. O nie, zabiłem policjanta. Nie, jeszcze mafia. Nie no, co się tutaj dzieje?
It's no trouble for you.
Okej, jedziemy po popękanej drodze.
You're gonna get me.
O kurde. Członek mafii. Leon. Okej, jesteśmy już na miejscu. Zauważyłem dość dziwną rzecz, otóż chyba dodali takie ledy w wersji Xboxowej. Takie są ledy, które piszą. Dają jakieś napisy.
In the Navy. You squeal like a pig!
Dobra. E, Zaliczyliśmy misję i to dobrze, bo no co by było, gdybyśmy nie zaliczyli.
Damn foreigner.
E, dobra. To pojedziemy, czy jeszcze będzie miał dla nas jakieś misje. Lecz... Otóż nie. Dobra. Jedziemy tam.
I'm about to bust your ass.
No cóż. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja spadam. No. Do zobaczenia. Elo.